Dobra, czekamy na nich.
Fajnie, ale ja kurwa nie mam maski.
Nie bój się, bo ja też nie mam.
Kurwa. Dobra, ja się podniosę.
Kurwa, pomógłby ktoś. Tam na dachu jest.
Kurde.
Gdzie on kurwa jest?
Nice.
No.
Można? Można.
No, widzisz? I przeżyłem.
Najsik, najsik, najsik.
A jest tędy wchodził. Aha, u góry był.